Podczas konferencji poświęconej relacji Kościoła do państwa, państwa do Kościoła w, w kontekście konkordatu, no, zadano mi temat y, powołania katolików świeckich do działalności politycznej i publicznej roli Kościoła. No i starałem się po prostu te relacje y, między Kościołem a państwem, państwem a Kościołem osadzić w, na, w takim szerszej perspektywie, y, mianowicie relacji religii do polityki i polityki do religii. No i, i przypomniałem nauczanie społeczne Kościoła na ten temat. Przede wszystkim no, starałem się uświadomić sobie i słuchaczom, jak bardzo ceni sobie działalność polityczną e, e, Kościół w swoim nauczaniu społecznym. Odnosi to do, do chrześcijańskiej miłości. I już od czasów papieża Piusa jedenastego nazywa e, politykę jedną z najszlachetniejszych form miłości bliźniego, która, jak to powiedział Pius jedenasty, ustępuje tylko i wyłącznie religii, samej religii. No i tak się zastanawiałem, dzieliłem się taką refleksją, czy my rzeczywiście tę koncepcję upowszechniamy, czy ją nagłaśniamy, prawda? A, a jeszcze bardziej, czy my staramy się wcielić ją w życie. Franciszek bardzo pięknie powiedział, że, że taka koncepcja wydaje się być naiwnością, kiedy konfrontujemy ją z praktyką polityczną, którą obserwujemy na co dzień. Ale nie powinniśmy rezygnować właśnie z przywracania natury polityce, prawda? Rehabilitacji. Mówi, on mówił o rehabilitacji polityki w, w encyklice społecznej Fratelli Tutti. No i później starałem się powiedzieć, że różnie możemy rozumieć politykę. Pierwsze to jest kultura polityczna, czy metapolityka, którą się powinni zajmować hierarchowie kościelni także, czyli kościół instytucjonalny. Natomiast drugą sprawą to jest zaangażowanie polityczne, takie aktywne, jak to Włosi mówią, militanza polityka, prawda, czyli, czyli, czyli walka polityczna, więc, a więc, nie wiem, zakładanie partii, działalność w tych partiach, uczestnictwo w instytucjach państwa, w rządzie i tak dalej, w parlamencie i tak dalej. To jest zarezerwowane katolikom świeckim. I, i ważną jest rzeczą, żeby tych ról nie mieszać po prostu, prawda? E, żeby tych ról nie mieszać, żeby, żeby, żeby duchowni nie wchodzili na pole zaangażowania politycznego zarezerwowane dla świeckich, prawda? A świeccy nie ograniczali się tylko do, do przypominania abstrakcyjnych wartości i abstrakcyjnych zasad, prawda? Nie starając się e, e, robić syntezy między, między tymi wartościami a konkretną rzeczywistością polityczną.
I to jest bardzo ważne rozróżnienie. I pozwoliłem sobie nawet na wypowiedzenie takiej tezy, że moim, moim zdaniem krytyka, jeżeli się pojawia krytyka konkordatu, to dlatego, że my źle wypełniamy te, te, te dwie role, prawda? Źle wypełniamy te dwie role. No i później mówiłem także o, o takiej opcji zasadniczej, jakiej, do, jakiej dokonał Drugi Sobór Watykański na rzecz ewangelizacji, prawda? A więc tej misji religijnej, religijno-moralnej Kościoła. Kościół nie pokłada swoich nadziei w przywilejach, prawda, które otrzymuje od państwa, ale pragnie mieć tylko, tylko zagwarantowaną wolność prowadzenia swojej ewangelizacyjnej misji, czyli tej misji religijnej i tej, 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 tej misji, tej misji moralnej. No, no i na tę kwestię później jeszcze zabrakło mi trochę czasu, ale starałem się też powiedzieć o, o, o co to znaczy, co to znaczy partia o inspiracji chrześcijańskiej, że nie ma partii katolickiej, że w ogóle polityka należy do rzeczywistości ziemskich, które kierują się swoimi prawami i, i, i z objawienia, z wiary nie wyprowadzamy konkretnego modelu politycznego, czy też modelu partii politycznej, czy programu partii politycznej, bo to jest, bo to jest dziedzina świecka. I, i to jest też, też bardzo istotne. Don Luigi Sturzo, o tym nie mówiłem, ale Don Luigi Sturzo powiedział, że te dwa pojęcia e, e, polityczne, po, polityka i katolicka, to są przeciwstawne sobie, ponieważ katolickość to jest powszechność, natomiast, natomiast partia no to jest część, prawda, czyli te, tego nie można połączyć, czyli mowa jest o inspiracji katoli- chrześcijańskiej w polityce. Jest, też wymieniłem kilka cech tej inspiracji. Spójność z wartościami ewangelicznymi, z nauczaniem nauki społecznej Kościoła. Później bardzo ważną cechą jest też cecha, stosowanie cech demokracji, prawda? Czyli metoda uprawiania polityki, żebyśmy się liczyli z demokracją, bo w takich społeczeństwach przecież prowadzimy w, w Polsce politykę, w takim społeczeństwie pluralistycznym, metodami demokratycznymi. Później świeckość polityki, to jest też bardzo istotne i bardzo ważne. No i później autonomia ludzi świeckich, którzy, którzy w polityce nie są obecni jako przedłużone ramię Kościoła hierarchicznego, ale z własnej inicjatywy i na własną odpowiedzialność tam. Natomiast Kościół ma za zadanie tylko pomoc w formowaniu właściwym sumienia, sumienia katolików świeckich, którzy są w polityce obecni. No to starałem się po prostu przybliżyć, tak jak potrafiłem, te wskazania nauki społecznej Kościoła dotyczące relacji, relacji bezpośrednio między religią a polityką, a pośrednio także między Kościołem a państwem.
No tak syntetycznie to można by było określić w ten sposób, że nauczanie społeczne Kościoła to najnowocześniejsze nauczanie, mniej zwraca uwagę na instytucjonalny wpływ Kościoła, prawda, na życie polityczne, ale bardziej na właśnie kształtowanie umysłów i serc, sumień ludzi świeckich, bo to przez ich umysły i przez ich serca uformowane, zgodnie z Ewangelią, nauczaniem Kościoła, polityka ma taki, a nie inny kształt. Nie? Im, im lepiej oni będą uformowani, tym polityka bardziej będzie służyła integralnemu rozwojowi każdego człowieka i budowaniu dobra wspólnego, tak bym powiedział. Czyli mniej instytucjonalne, instytucjonalny wpływ, prawda, ale, ale bardziej taki osobisty, podmiotowy wpływ poszczególnych ludzi, katolików, chrześcijan, którzy są obecni w polityce. Tak bym umiał to podsumować.